Drugiego października odbyła się długo oczekiwana inauguracja roku akademickiego na Akademii Sztuki w Szczecinie. W uroczystościach wzięli udział między innymi premier Donald Tusk oraz minister kultury Bogdan Zdrojewski.
Wiele, wiele miesięcy temu, można to już liczyć w latach, na swojej drodze spotkałem grupę zapaleńców, którzy z nadzwyczajną konsekwencją, która w finale zamieniła się w autentyczne tortury, każdego dnia przypominali mi o tym, że Szczecin potrzebuje własnej Akademii Sztuki. Jest wielu ojców i wiele matek sukcesu. Jak wiecie, tylko porażki są sierotami. Ale tak wielkie przedsięwzięcie, jakim jest Akademia Sztuki w tak dumnym mieście jak Szczecin, rzeczywiście wymagało zaangażowania dziesiątek ludzi.
Podczas uroczystej inauguracji profesor Ryszard Handke, rektor Akademii Sztuki, podkreślał, jak ważną rolę w powstaniu uczelni odegrali mieszkańcy regionu.
Dziękuję politykom z najwyższego szczebla za ich mądre decyzje w naszej sprawie. Dziękuję parlamentarzystom, posłom, którzy wygrali dla nas Akademię wynikiem czterysta dwadzieścia trzy do zera.
Akademia Sztuki w Szczecinie rozpoczęła działalność pierwszego września. Jest to dziewiętnasta publiczna uczelnia artystyczna w Polsce. Studenci będą się uczyć na trzech wydziałach: instrumentalnym, edukacji muzycznej i sztuk wizualnych. Akademia Sztuki w Szczecinie powstała z połączenia kilku instytucji filii Akademii Muzycznej w Poznaniu, Wyższej Szkoły Użytkowej oraz Katedry Edukacji Artystycznej Uniwersytetu Szczecińskiego.